Dorota Wellman boi się o syna i uderza w "Moze doczekam tego, ze będzie to normalny kraj". Dorota Wellman z pewnością należy do grona najbardziej lubianych osobowości medialnych w kraju. Dziennikarka od wielu lat związana jest ze stacja T V N, gdzie wraz z Marcinem Prokopem prowadzi program śniadaniowy. Od niedawna jest także gospodynia nowego formatu Kto to wie? sześćdziesiąt jeden latka zaskarbila sobie sympatię widzów niesamowitym poczuciem humoru i profesjonalizmem. Wielu widzom imponuje też jej szczerość i otwartość, a także chęć poruszania kontrowersyjnych tematów. Wellman stara się chronić swoje życie prywatne i zdecydowanie woli, gdy uwaga skupiona jest na jej zawodowych poczynaniach. Zdarzają się jednak rozmowy, w których otwiera się na temat bliskich i zdradza swoje poglądy szerszej publiczności. Podobnie było w przypadku niedawnego wywiadu z reporterka Faktu. Dziennikarka podsumowała w nim gorzko polskie realia i opowiedziała nieco o swoim synu, trzydziestoletnim Kubie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zapytana o bierność społeczeństwa wobec obecnej sytuacji w kraju, Dorota Wellman stwierdziła gorzko, że Polakom zazwyczaj jest wszystko jedno. Dziennikarka przyznała dla Faktu, że rodacy często nie reagują na sprawy polityczne, które jak określiła wolają o pomstę do nieba. Uderzyła jednocześnie w polityków i przyznała, że obawia się przyszłości swojego syna i kolejnych pokoleń. Cały czas myślę o tym, co zastana moje wnuki, jak będzie funkcjonował mój syn. W kraju, w którym politycy robią, co chce i staje się bezkarni. Może to efekt tego, że przez tyle lat wolności nie wychowaliśmy obywatela aktywnego, któremu nie jest obojętny los naszego kraju, zastanawiała się Dorota. Dziennikarka poruszyła również temat zakładania rodziny w obecnych czasach. Dziennikarz Faktu zapytała, czy myśl, że jej syn będzie chciał w przyszłości założyć rodzinę, wpędza w strach. Ależ oczywiście, nie mogę przez to spać spokojnie. Przerażające jest to, że w moim rodzinnym kraju kobiety boją się rodzić dzieci. Kraj jest opresyjny wobec kobiet. Przerażające jest to, że coraz więcej kobiet mówi, że boi się mieć dziecko. Mówi się o dzietności, odmawiając ludziom finansowania procedury in vitro, na która nie stać wiele rodzin, podkreślała dziennikarka. Piotr Krasko ma żal do Doroty Wellman za wywiad w D D T V N? Dziennikarka tłumaczy, pewnie ma, ale nie ujawnil tego. Mógł nie przyjść.
Wellman żywi nadzieję, że doczeka czasu, gdy Polska będzie normalnym krajem. Dziennikarka przyznała, że jej syn, podobnie jak inni młodzi rodacy, nienawidzi polityków. sześćdziesiąt jeden latka nie ukrywa, że konieczne są zmiany w myśleniu i funkcjonowaniu Polaków. Kiedy z duzą mówił o wyjeździe za granicę, teraz uważa, że powinien tu zostać. Aż coś się nie zmieni. Mój syn jest aktywnie zaangażowany w to, żeby zmieniać ten świat. Myśli o zalożeniu rodziny, choć myśli o tym z niepokojem. Całkowicie go rozumiem. Mój syn, jak większość młodych ludzi, nienawidzi polityków. Czekam, aż do głosu dojdzie ruch obywatelski dla czacy Polaków, który coś zmieni. Może jeszcze przed śmiercią doczekam tego, że będzie to normalny kraj, gdybała Wellman.